I kochani, zrobimy jeszcze jeden filmik. I filmik będzie na relacje. Moje relacje z. Jak się potoczą, tak? Moje relacje z. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, przepachluję troszeczkę. Zapraszam do szeptania od piątego października. Wszystko będzie pod filmikami. Przepraszam, że tak się powtarzam. Znaczy, przepraszam, nie przepraszam. Po prostu jestem gapa. Nie jestem techniczna zupełnie i powtarzam się tak jakby, że trzeba wejść pod filmik, przeczytać to, co jest na razie napisane, jest tak to się mówi na, na kolanie. Natomiast w tym tygodniu będzie już taki cały opis mojego szeptania, co będę robiła tutaj Państwu, co robię. Nie co będę, tylko już co robię, czym się zajmuję prywatnie. Dobra. I lecimy. Co mnie, co mnie czeka z? Co mnie czeka z? Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Tak powiedziałam, nie wiem jak powiedziałam na początku, ale co mnie, co mnie czeka z? Tak? Jaka droga moja dalsza z? E, powtarzalność sytuacji. Powtarzalność sytuacji, tu się pokazuje rozstanie, miłość, nowa miłość, nowa miłość, walka ze sobą, tutaj znów zubożenie, tutaj znów ktoś przychodzi, tutaj jest gwiazda, czyli powtarzalność, czyli tak jakby masz do, prze-, do przepracowania z jedyneczko, jeszcze tak jakieś rozstanie, tutaj są kłótnie, tu są awantury, nie możecie, nie możecie do siebie dojść. Połącz się, połącz się energetycznie ze swoją, ze swoją tą drugą połowę, z tą swoją drugą połóweczką, czy jesteście razem, czy oddzielnie. Jak to się mówi, otul takim różowiutkim światełkiem i daj jej wolność, daj wolność, niech po prostu oddycha i wydaje mi się, że ta, że ta druga połóweczka do ciebie wraca, bo tu się pokazuje, że jest ktoś po rozstaniu, jest ktoś, kto, kto kocha, jest ktoś, kto liczy na to, że będziecie. Pokazuje się, że tak, że będziecie tutaj, ale jest powtarzalność, jesteśmy, odchodzimy, pływy, odpływy, czyli jeszcze tutaj jest coś do przepracowania. Ostateczna karta to jest to, że jesteś zadowolony, zadowolona, tak, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o uczucia, jeżeli chodzi o pracę, bo też może być, że chodzi o pracę, to odchodzę, szukam nowej, znów powalczę, bo coś mi tu nie odpowiada, ale w końcu trafiam na takiego pracodawcę, na taką pracodawczynię, na taką firmę, gdzie jestem zadowolony, zadowolona. Także tak, to jedyneczki, kochanie. Lecimy dwójeczkę.
Się potoczą moje losy z. A tutaj jest słuszne odejście, bym powiedziała. Tu jest siła do walki, tu jest odejście. Tutaj jest, powiem tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o dwójeczkę, to tutaj tak, coś było budowane, coś się rozwaliło. Ja widzę, że tutaj dwójeczka to tak nawet zdroworozsądkowo podchodzi do tematu, bo tu jest tak jakby zaczniesz dwójko podchodzić do tego, że spojrzysz na wszystko uczciwie, tak przede wszystkim z taką uczciwością wewnętrzną, czyli spotkasz się sama, sam ze sobą, tak, bo tu się pokazuje, że coś budowałem, budowałam, tak, ale no nie dało to rezultatu, to po prostu runęło, to nie miało racji bytu i w końcu to ja biorę dzierżę ster, to ja wysyłam jakieś wiadomości, to ja komunikuję, że nie ma równego dawania i brania, to ja biorę, to ja tak jakby jestem gotowy, gotowa na to, żeby się z tym zmierzyć, tak, bo to jest siła trójka mieczy i odpływasz, tak, to ty odpływasz od tematu, to ty odpływasz od osoby, to ty odpływasz od tego, z czym się zmierzasz, tak, to tak jakby mm, co mnie czeka, tak, z, no i tutaj ja bym powiedziała, że to jesteś ty, bo tak chce los. A co cię czeka za tym losem, tak, co tutaj mówi los, a tutaj czeka cię kochany, kochana, wielkie słowo mówione bardzo słusznie, bo to jest tak jakby mówione troszeczkę będzie, ja bym powiedziała, że troszeczkę może być jakieś takie, mm, troszeczkę więcej asertywności, nie takiego, nie ślepych wybuchów, natomiast takiego zdroworozsądkowego podejścia i wielka mądrość, odkrycie tajemnic i pójście dalej, bo to jest budowanie siebie na zupełnie innym poziomie, czyli wydaje mi się, że tutaj, tutaj są karty rozłączeniowe w jakimkolwiek, jakimkolwiek znaczeniu, czy praca, czy miłość, czy, czy tutaj związki, czy tak jakby budowanie czegoś, to powiem Wam, że nawet tak jak zdrówko, to tutaj jest, jeżeli zdrówko, to wrócicie, bo tu się pokazuje, że walczy o coś, odpływa choroba, bo tak chce los i tutaj tak jakby jest zawalczenie o to, tak zawalczenie, ale innymi metodami, bo tu się pokazują zupełnie inne metody leczenia, bo mamy kapłankę, ale jednocześnie jest tak jakby odkrywacie dla siebie uniwersum, tak łapiecie tą równowagę, budujecie się zupełnie na innym poziomie. Także tak to, kochani, widzę, ale to wy bierzecie ster w ręce, to wy jesteście na coś gotowi, to wy coś przecinacie, bo wy chcecie coś stworzyć, bo wy chcecie mieć oddech, tak, to wy chcecie mieć siłę, a jednocześnie jesteście po części też tak jakby zniesmaczeni, już zmęczeni, nie, nie smutni. Ja bym powiedziała, że nawet nie smutni, bo sięgacie po swoje marzenia, bo siódemka kielichów to jest tak jakby sięgam, ja już nie marzę o tym, co stare, bo to nie przyniosło żadnego rezultatu, nie ma tutaj efektu, tutaj nie ma nic, tak? Ja po prostu muszę odpłynąć, żeby iść dalej i odnaleźć siebie i znajdujecie tą swoją prawdę, odkrywacie, drogie dwójeczki. Dziękuję. I trójka. Z. Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. A tutaj są szanse, zdrowe cięcia. Wydaje mi się, że tutaj jest coś ukryte, coś ktoś przed wami ukrywa. Wiecie, tutaj jest tak jakby, ale tu jest praca. Tu jest łączenie przeciwieństw, tutaj są małżeństwa, to jest łączenie się, to jest wymiana, tutaj jest odnowa po czasie, bo to jest tak jakby ktoś zniknął, zniknął z pola widzenia, ale tutaj są wiadomości, wymiana i tutaj są tak jakby zdrowe cięcia, tak, tu są zdrowe cięcia, ale zdrowa rozmowa i bardzo zdrowe podejście do związku, tak jakby do pracy, do wspólnika, do, do kogoś, tak. Tutaj jest podejście bardzo zdrowe, bo tu się pokazuje, że tylko jest po prostu osoba znikająca. Jeżeli osoba to znikająca, jeżeli praca to spływami, odpływami, być może chodzi o podróż, podróżujecie, ale tak jakby tutaj się dla Was odkrywa coś dobrego, bo tu jest tak jakby coś robię, coś robię, to jest stateczne, to jest prawdziwe, to nie ma tutaj oszustwa, nie ma kanciarstwa, tu nie ma podszytych, tak jakby nie ma, nie ma teorii, tak, tu nie ma, material, nie ma materialistycznego podejścia jakiegoś, tylko jest tutaj zdrowa praca nad tym. Ja chcę coś połączyć, ja chcę coś stworzyć, ale ja muszę czuć równowagę, tak, bo jeżeli jej nie będę czuł, czuła, to tak jakby nie ma to w ogóle sensu, tak, i tutaj jest wymiana, po prostu wymiana i wydaje mi się, że mówicie tutaj, bo to jest pokazane, że to wy mówicie, to wy wymieniacie wiadomości i ktoś nara-, nareszcie tak jakby przestaje, nie wiem czy, bo to jest konfabulacja, tutaj jest kłamstwo, tak przestaje kłamać, przestaje się, tak jakby przestaje uciekać, tylko tak jakby staje, tak, bo wie, że to jest szansa dla tej osoby, bo to wy jesteście tutaj wielkim, wielkim decydentem, a jednocześnie to bardzo mocno was podnosi do góry, to bardzo mocno daje do tak jakby do myślenia, że dlaczego, dla, dlaczego nie zrobiłem, nie zrobiłam tego wcześniej, dlaczego nie podeszłam do tego w taki sposób wcześniej, tak? I tu są zdrowe cięcia i ten as mieczy wnosi dużo porządku, dużo harmonii, tak? Sąd ostateczny, to umiarkowanie, wy potrzebujecie umiarkowania. Ja bym powiedziała, że tutaj, jeżeli dla tych, którzy myślą, że czas i pora, żeby przejść na wyższy poziom, to czeka małżeństwo lub wspólny związek, tak? I pójście razem, tak? Pójście razem, jak to się mówi, za rękę. Natomiast jest też tak, że tutaj jest tak jakby wyczyszczenie całkowicie informacyjne i opieranie się na prawdzie, tak? Bo to są szanse, to są czasami ostatnie szanse przed takim konkretnym cięciem, tak? Natomiast tutaj są, ja myślę, że tutaj jest leczenie, uzdrawianie, uleczanie czegoś, co było niedobre dla tych, którzy się nie widzą, no to jest tutaj wymiana wiadomości. Dla tych, którzy nie mają kontaktu, tutaj są wiadomości, tak, przychodzą i to są wiadomości oczyszczające, ale tak jakby Na początku będziecie nie do końca jesteście pewni, pewne, pewni, pewne, tak? Tego, co mówi tutaj osóbka do Was, natomiast wydaje mi się, że uwierzcie, bo tu się pokazuje, że tutaj już nie ma kłamstwa. Tutaj jest tak jakby ktoś korzysta po raz ostatni z tej szansy, ale i dla samego siebie. To nie jest tak, że tylko dla Was, tylko też dla samego siebie. Wspólne podróże, wspólne podróże lub podróże życiowe, tak, to Państwu się, moi drodzy, szykuje z. Tyleż, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Hej.